Siemanko, z tej strony Deltoid, a to jest trzeci odcinek z gry Call of Juarez Więzi Krwi, rozdział drugi. Jedziemy, drugi rozdział, poziom średni, kontynuujemy.
War changes people. Lives are devastated and lost, and families are torn apart. Sacrifice is rarely worth the price. My brothers had to decide between the cause of the Confederacy and the lives of their family. When I saw them with our mother and heard that they had become deserters, I couldn't believe it. But I knew why they did it. For the family.
No dobrze. Sorki, że będę przepijał tutaj, ale no niestety kartu muszę sobie. W tym rozdziale możemy tylko grać Tomasem, Rayem nie możemy w tym rozdziale. No tak. Jeden odcinek, myślę, że będzie jeden rozdział, czyli wychodzi na to 20 odcinków. 21. No ale to już nic. Chcę zrobić szybki maraton, ponieważ no chcę jak najszybciej przejść grę, później,
Let's go. Look, they slaughtered Jackson's cattle.
Slaves?
ponieważ chcę następną grę już robić. Dlaczego mam nóż? Czekajcie, siła, przeładowanie. No, ale to.
Yanks, probably.
Kesi. Ja przy...
<laughs> Nice trick. When did you find time to practice?
While you were getting old?
<laughs> Very funny.
Ja nic nie robiłem. Jak coś? Od razu mówię. Chyba wyłączył teraz Origina, ale mi się nie chce. Ponieważ nie mam jako ikonkę, ale... Wiecie, o co chodzi.
Can you repeat that trick, smartass?
No pewnie, Boże. Czekaj, ciśnij i przytrzymaj. Ale fajne. Uuu, kontynuujemy. Ha.
Ooh, I wonder how you'll do with the Yankees. They hurt us, that's for damn sure.
No i co z tego? He. Masz coś? O. Nice shot.
Ha, you're almost as good as me.
Triple kill.
<laughs>
Ultra kill. Okej, dobra.
He's running.
Już nie będę się popisywał. O.
He'll be bringing back some friends.
Już widziałem Jankesa. Coś zwiększyłem sobie.
Son of a bitch.
Nie wiem, czy laguje.
Poor Jackson.
Come on, brother. We gotta hurry.
Chyba nie, ale zmieniłem FPS i zwiększyłem grafikę.
Hey, you think our home was torched too? It's only a mile away.
We better run.
I mówię, że jest ekstra. Pyk. Yeah!
I think all that practice is...
Did you hear that?
No, we don't have time.
That's Jackson. I ain't leaving him to burn.
Dobra.
Watch out! All right, come on.
O kurde.
Mr. Jackson!
Jacksona. Lecimy, dobra.
Pitt, hold on. We'll get you out. Take that bucket, Thomas.
Aha, aha. Co za debil. No ale gdzie? A.
Open up! Let me out!
Szybko.
I can't open it.
Move aside.
Dobra, bohaterze. Jest, dzidy. Znaczy z buta. <laughs> Czekajcie, sprawdzę na...
What happened here, Mr.
Nie no, troszeczkę przelegowuję
Jackson?
These animals, they wanted to burn me alive.
chyba. Muszę zakupić monitor.
They killed all the cattle.
Drugi.
Slaves?
No, soldiers. They took over your place too and threw themselves a party.
Albo zwiększyć monitor.
What do you mean, took over? What about our mother and William?
I don't know what became of them, but there was a shootout. I heard it. Soldiers. Oh my God.
We need to check these stables.
Okej.
This way.
Przybliżę troszeczkę mikrofon. Czekajcie. O! O tak. O, to będzie idealnie. O, dwa rewolwery. Bounce! Nice!
<laughs> Let's just say that was a Yankee.
Oh, shit.
Oh yeah.
That was an accident.
Yeah.
Oh, sure.
Bydło.
Hey, give me a hand here.
Czekaj, co to było? Chyba krowa albo byk, nie wiem, nie zna się. Podejdź blisko przeszkody, ściśnij sposoby się spiąć.
You put some weight on, brother.
No nie no, spoko.
Come on, get up there.
<sighs> Thank you, Junior.
A tego nie pamiętam akurat. Nie będę już A, tu to już pamiętam. Zobaczcie.
Idiot.
Band.
Come. They can't see us.
Naprawdę? To dobrze, że nas nie widzą. A ten idiota... A, się chowie. Rambo.
One more.
Ale mam celność. Kurczę.
Let's go!
No idziemy, no to idź, Mondralo.
When I call,
Nie, czekajcie. Sterowanie. Z czułości nie będziemy.
they got a shot.
Thanks, brother.
A, nie ma zasięgu. A
They got some good cover. Try through the roof.
ma dobrego cela, wiesz? Siadasz, strzelasz i zabijasz. No tak. Boty. Więc. O, fuck. A odwrót, teraz krzyczysz, tak? He. O, jaka przewrotka. Niczym Rambo. Ej, co jest nieśmiertelny?
Coming. Use and burn.
O, fuck. Okej.
Son of a bitch was mine.
<laughs>
Pardon me for saving your ass.
I've got him.
Uuu, ten jest lepszy.
Good shot.
To nie jest taki typowy rewolwer. Ale.
Go, go, go!
O, ła. Dwa.
That bastard was mine.
Kurde, oddycha jak. Czemu nie mogę biec? Aha.
That wasn't so hard.
Aha. To co z tego, że... O, chyba w jajca dostał.
Nice shoot.
Thanks.
Backflip. Znaczy co?
Ray, you coming or what?
Oh yeah.
Bet they keep the loot here. Let's see if maybe they have something that belongs to us.
Ale nie no, ładne widoki. Jak na polską wydawnictwo to spoczko. Możesz co? Przeszukiwać coś tam, bo... No to idziemy przeszukać coś. Nie chciało mi się szukać... Czy nie chce mi się szukać sekretów? O. Nice. O.
Get a move on.
No rusz się, a przed chwilą... O, nie ma nic. A to? Uuu, nowy sekret. Chciałem powiedzieć, że nie będę szukać sekretów.
Come out, come out, wherever you
Tak, jestem na dachu. Dobra, niech ci będzie, chodź. Bo już 10 minut prawie to trwa. O, kto pierwszy, co? Ścigamy się. Czekajcie, przeładujemy sobie to akurat. Ten pistolet, czy tam rewolwer, jak to woli. Ten też. Bo nam się zawsze przyda, tak? Można też zmieniać te. Po co tam noże? Jeszcze wiem, gdzie jest jeden sekret, ale to nie wiem, czy tam pójdziemy. Zobaczymy, ile czasu.
Jackson, you poor bastard.
I don't like this.
Okej.
Gatling!
Ała.
Run for the field!
Gdzie? Tak, chowaj się w takiej... Dobra, ja już mówił nic. <laughs> Oby nic nie lagowało na filmiku, to jest...
We need to go round. Come on, this way.
Żeby nic nie lagowało, ponieważ no...
Shh. Fire at will! Duck.
Stay here, keep your trap shut.
I don't like this, brother.
Chyba teraz noży trzeba użyć. Naprawdę? A ja wiem, gdzie oni są. Kurczę, niebezpiecznie się robi.
Hey, Reb, where are you?
Dobra. Trochę skradania.
Show yourself, soldier! I got something for you!
Cześć. Cześć. Mam coś dla ciebie. Lol, what the fuck. Miało być to po cichu, ale trochę złamałem reguły. Okej. No, 10 dolców, czy co to tam macie, no to nie wiem. Spoczko.
The fire. Well, these bluebellies want to smoke us out.
That fire will push us toward their Gatling gun. They'll cut us down like cordwood.
Albo...
Shit. <sighs> Okay. Now, you see that tree? You climb it, and you shoot that son of a bitch from up high.
Spoczko.
Mama didn't like us climbing this tree.
We won't tell her, Thomas.
Okej.
Okay. Climb the tree, and I'll try to keep him busy.
O. A, fajne. O.
Over here!
You.
Who the hell taught you how to shoot?
What the f... No, dobra, dobra.
Come on, you blind son of a bitch!
Mhm. Dobra.
That's right, you stupid sumbitch. I got you in my sights.
Hey, I saw you shooting that tree.
Oh yeah!
That girl doesn't know how to say no.
Bullseye.
You got him.
Ale trochę ma opóźnienie.
Hell, I'd say that was a lucky shot. There's more coming.
Bam. Kurde.
Horse.
Okej. Okej. Niczym Rambo.
Have a little patience.
Dobra, jedziemy.
I had them. Let's get the horses.
Dobra, nie ma ammo już, no to... O! O, teraz na koniach będziemy jeździć.
You know, these assholes are starting to piss me off.
To coś weźmiemy. Siła, siła, szybkość, szybkość. O, to będzie szybki i...
Now let's go home.
Oh yeah, konik, konik. Bitches. Ja chcę go potraktować fajnie. Oh yeah.
Hell of a shot.
Thanks, brother.
Dzięki.
These sons of bitches just keep on coming.
O. Oh yeah. Oh, okej.
Damn, brother, save some for me.
Okej. Lecimy. Pamiętam, że tutaj było dużo, dużo roboty z nimi.
Kurczę, lepiej tą broń. Bardziej celniejsza jest. Jeśli jest te czerwone oprogramowanie, to znaczy, że możemy trafić wroga i zabić go. Jeśli dobrze trafimy oczywiście, tak? O, zapomniałem. Rambo. Oh yeah. Jednego mniej. Oh yeah. Był headshot. Nie, jeszcze trzeba zmienić. Nie wyrabiam z tą myszką, naprawdę. Ona jest jakaś taka dziwna. Dobra, przeładowujemy, bo tak myślę, że będzie ok. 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 O, jak poleciał, Boże. Ach. Okej, ammo jeszcze do pistoletu. Kasa zawsze się przyda, ponieważ potem rewolwery będziemy kupować.
The roof's all shot to hell.
Jeden.
On the roof. We need to get closer. Wait for another shot. Now! While they're reloading.
Okej, nice. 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 Okej. A jeszcze tam, tak?
On the roof! To the doors!
Łatwo ich pozabijać. I co mamy robić? Rej. Okej.
Thomas, get to the doors before they kill us here!
Get some more gun hands.
Do drzwi? No to chyba tutaj, nie?
Who are these assholes? Why are they
Dobra,
Together on three.
still alive?
czekaj, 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 czekaj. O, znowu dwa mamy, nie?
We need more men.
To jest takie... Nice! Za to mu... <laughs> Za to ma być jakaś łapka, chociaż jedna, no proszę.
Not against both of us.
Ale naprawdę nice, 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 nice.
Lock the door.
Cieszyłbym się, jakbyście dali łapkę, nie? Nie żebym żebrał czy coś.
You back off, or the old lady and the boy die.
Ale naprawdę to jest motywacja. Jeżeli nie nagrywacie, to nie wiecie, co to jest motywacja za bardzo.
You hear me?
Go to the front balcony.
Czekajcie. Jeżeli jesteśmy tu, to się rozejrzymy, tak?
We'll catch them in the crossfire. We just want to take them and go. No one else needs to die here today.
Okej.
You can go to hell.
O, użyj lasso, tak?
I ain't gonna ask again.
Well, come on then. Come and get 'em.
Okej.
Dobra, czekajcie. Przeładowujemy. To? Dobra.
Head over there. You coming? Yeah, I'm coming.
Bam. Oh yeah! Lubię tą grę. <laughs> Chyba ich matka.
Ma? Is she gone?
She died during the night, Ray.
She didn't deserve this.
I bolted the door, but they broke it down. I tried to protect her, but...
You did your best. We can't stay here, Ray. Let's head for the harbor, see if we can find some transportation.
No okej, chyba jest koniec rozdziału. Jeszcze będzie takie podsumowanie?
What are you doing here, Thomas?
Chociaż nie, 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 nie.
Why'd you two come back?
W pierwszym rozdziale zapomniałem dać
Thomas?
We didn't desert our family. And in this world, that's all that matters.
podsumowania. Za to naprawdę przepraszam. Ale to było celność chyba 20 ileś procent.
Wheel! Take cover!
Okej, chowiemy się za murkiem, tak? A ty chcesz tu? No to smaczka, ja chcę tu. Okej. Chowamy się za osłonami. To jest naprawdę przepiękne. Patrzcie. Okej.
We gotta sink that sumbitch before it reaches shore.
Gdzieś są na... A, na statku są. Chyba tego muszę użyć.
Cover me!
Dobra. Bęc. Bęc. Bum. A, bum. Aha. Już zniszczyliśmy, tak? Aha, ja miałem tego użyć. To naprawdę bitch please. O. O. Dopiero teraz. Aha, bo ci wyskoczyli.
Nie chce mi się iść. No i patrzcie, wszyscy zdechli. Prawie. <laughs> O to mi chodzi, tak? Ray, napieprzaj, napieprzaj. Boże, Ray. Bardzo jakie to śmieszne.
We did it.
Naprawdę? Udało się, Ray. Jesteś tego pewny?
We should bury Ma.
We can't stay here for too long. You hear me, Ray? Ray?
We'll rebuild it. After the war, we'll come back here, and this'll be our home again.
Ray też, znaczy Thompson, też mam taką nadzieję. Dobrze. 23. minuta już leci. A, dobra. Kurczę, tyle ludzi zginęło. No trudno.
Looks like we're late to the party.
All clear, sir.
God damn macaws. Look at all these dead bluebellies. Now, we might have to give 'em medals for this. Right after we string 'em up.
<laughs> No tak.
I take this as a personal affront, an insult to everything I stand for as a Southerner and a gentleman. They violated a direct order. They deserted their unit because of men like them not doing their duty. Atlanta burned. Whether it's tomorrow or 5 years from tomorrow, those arrogant sons of bitches will hang.
I to by było chyba na tyle. Tak. Ukończony rozdział drugi. Całkowity czas gry 20 minut 38 sekund. Gotówka 127 dolarów. Znaleziono sekretę 1 z 5. Celność już jest lepsza. Strzał w głowę 10, zabici 82. No to takim dobrym akcentem zakończymy właśnie trzeci odcinek z gry Call of Juarez Więzi Krwi. Trzymajcie się ciepło i cześć. Na razie.